Hej, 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 siema, ziomy, z tej strony Dave, oto kolejny odcinek z memów memixów na naszym memogrowym kanale. Dzisiaj sobie porobimy yes, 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 no, czyli odwrotność tego, co robiliśmy poprzednio, czyli to się udaje, udaje lub jest fajne, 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 a później na końcu jednak jest co innego. Tak jest w tym pierwszym, naprawdę dużym memie. <laughs> Tak, dobra gra, dobra gra, fuck you, dobra gra. <laughs> No, musiał tego kolesia nie lubić, tak się spojrzał na niego, takie brrr. Tak to właśnie wygląda. Mhm. Konie raczej nie lubią, jak się je jokuje się z nich. <laughs> Albo jednak, what the fuck? Czy ten koń był nabrany, że to był drugi koń? Hello, jestem człowiekiem. Nope, nope. <laughs> E, Dobra, tego się nie spodziewałem. <laughs> Tak, maybe, maybe, maybe. <laughs> What the fuck? Tak, patrzcie. Mm, super hamulec, ale <laughs> to jak w ogóle kółko mu odpadło, Jesus. Ale nic mi się nie stało. Wow, totalnie są... To nie, tylko rowery się rozleciały na kawałeczki. Brzdrung! <laughs> Oni są totalnie cali, takie coś się stanęło, tylko rowery są sobie w drzazgach. Super, tak? D- dlatego powinno się patrzeć przed siebie, czy tylko koleś nie miał hamulców, że nie umiał zahamować. W ogóle to cała droga była wolna, no, idealnie w nią wjechał. Co tu jest? Co się dzieje? It was like a father to me. <laughs> Motyl.
Mister Butterfly.
Mhm, no, no go coś zabije, w sensie na pewno umrze. Wiedziałem, goddammit. <laughs> Ale pech, o w dupę, w sensie nie wiem, kto miał pech, czy ten koleś, czy ten motyl, ale tak, fajnie, muzyka copyrightowa, nie puścimy tego, ale no. Ah, rip, panie motylu. Chwila ciszy dla pana motyla. Tyle wystarczy. <laughs> Tak, gdy twój przyjaciel <laughs> się, się śmieje, żeby <laughs> że zaimponować dziewczynie, <laughs> wyciągnął spluwę. Taki to jest ten, to jest Hasbula, czy ten drugi. Są takie y, ziomeczki, że oni mają po trzydzieści lat i oni po prostu mają jakąś tą chorobę, że dwarfizm, nie wiem, jak się po polsku nazywa, no ale to jest dorosły mężczyzna, tak? Brawo, brawo, ciekawe, ciekawe. <laughs> Durango, co tu się dzieje? Tak, debadge. Clean, clean, zdejmowanie. O, na pewno nie będzie clean. No, szpadlem. Mm, to po prostu... To mnie aż boli. Ja mam samochodu, ale to mnie aż boli. A! Dostałem obrażenia właśnie.
Боже мой, посмотрите. Мама, иди сюда скорей.
Pęknięte jajko. O mój Boże, Rosja chyba.
Мам, смотри.
Czy ono się...
Нет, а подождите, разве такое может быть?
Nie. To nie jest jajko.
Господи, неужели яйца нет?
Będzie palec z drugiej strony. Na pewno. Czuję to.
А, нет, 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 нет.
<laughs> Nikt mnie nie nabierze. Internety mnie nauczyły, żeby się nigdy nie dać nabrać.
Ну, давай.
Zobaczycie. Zobaczycie. Ja mówiłem.
Папа, иди сюда скорей.
Tak rodzi się, kurde, kurczak z opakowania. Nie. Gówno. Mówiłem. Ha! Lol. Nieśmieszne. Co to jest? Co, what the... A, pies! Rozpadł się. <laughs> O ludzie. What the fuck? Co on ro... Nie, fuj. <laughs> Tak, what are you doing? Dlaczego zjadasz swoje futro? No. On takie am nam nam, am nam nam nam, ale dobre am nam nam. Aha, kot jeden. Kot y, level pierwszy.
Mm, nice. Bardzo smooth przejście. Kot numer dwa. Pewnie będzie kot numer trzy i wszystko rozpierniczy na pewno. O, i jeden przewrócił, nieładnie. Kot numer trzy. Wiedziałem, <laughs> wiedziałem. Wiedziałem, czy ja za dużo internetu widziałem w swoim życiu, że już wszystko dla mnie jest zgadywalne. Nie wiem, nie wiem. Hello? Aha. Wow. Wow. Oh, what the fuck. W sensie zrozumiałem, tak, biegu sobie już jest, wygrałem, wow, win, ale no wiesz, jesteś jednak na drugim miejscu, bo jesteś głupi, jesteś głupi. Dlatego się właśnie nie świętuję za wcześnie. Eee, okej. Tak, did we hit something jest tytuł. Eee, what the fuck? Jak to się w ogóle stało? <laughs> Na oceanie, tak, na oceanie jest tyle miejsca, a nadal się, kurde, dwa gigantyczne statki spotkały i się pier... prawda? Widzę to przecież. Aha. No, nie udało się trochę zadriftować. Uuu, uuu, o. Ajajaj, o, wow, o kurde. No to nieźle, tak, no bo nawet te, ta destrukcja jest taka... Tak dziwnie wygląda, bo te statki są tak naprawdę ogromne, po prostu się to nie wydaje, ale tam zmiażdżyło wszystko. Ach, no brawo, nie wiem kto, <laughs> komu bije brawo, kto tutaj był głupi, ale ktoś na pewno był. Jak widać, ocean jest za mały na pływanie statkami, ocean za mały, ocean za mały. Co, co, what the fuck? <laughs> Chciał przeciąć świeczkę i odpadł mu miecz. Tak, prawdziwa komedia internetowa, dziękuję. Aha, będę robić... E, daj, nauczę się robić backflipa, ty mi pomożesz i to będę robił na, najtwa na najtwardszej powierzchni, jakiej się da. Czy to było specjalnie zacięte? Nie, mi się zacięło, what? Nie wiedziałem, że to był samochód, udało mu się zrobić, what the fuck? Drugie znaczenie tego filma, wow, wow. Który to film? What the fuck? Kot? Eee, what? What? Co? What? To jest królik. Tak, gdzie mam to zabrać? E, może tutaj? Dinner with a view, tak. Obiadek zostawił królika i królik se uciekł. Hmm. Tak, I'm coming home, wow. A, a, aha, dobra, myślałem, że to będzie no, że kot nie dostanie jedzenia, ale jednak było no w innym sensie. No dobra, no wiecie. Natura jest brutalna. <laughs> Tak, life is brutal and many of zasadzkas, pamiętajcie. Mhm, tak, to już widziałem. Among Us. <laughs> What Among Us? <laughs> Wszystko źle. Powiedziałem Among Us, to było Guy, Fall, Fall Guys. Gówno, no, czy zakręcił sobie pięknie, tak chciał pokazać cinematic shot. No, mam nadzieję, że rozpadło się całkowicie i musiał budować kolejne cztery godziny. <laughs> Shit. A, wow, mm.
Mam nadzieję, że miał zbroję pod ubraniami swoimi. <laughs> Zbroję z metalu najlepiej, na dupie, bo jak nie, to chyba... Chyba nie ma dupy. No, no. O, <laughs> nie! Nie, ale mu się głowa spłaszczyła, takie... <laughs> Nie. Tak. O, a, próbuję, próbuję wyjść. Czonker, ale kurde, czonker. No, <laughs> no i dlatego, że był czonkerem, to mu się nie udało. Widzicie, jak to działa. <laughs> Umarł, nie! O no. Już nigdy stamtąd nie wyjdzie. Co to jest? Co za kaczucha? A, to jest faktycznie chicken, okej. Aha, i na końcu będzie... Aha, umarł. I zjedzą go, tak, że kurczak pyszny, fried wiedziałem. What? <laughs> Wszystko wiem! Wszystko wiem, jestem kurde w internecie za długo, wszystko wiem. Wszystkie te memy zgadłem, zanim będzie zakończenie, kurde. To nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, sam se spoilery robię. Co tu się dzieje? Tak, że coś wy... Aha, <laughs> że coś wybucha, idealnie. <laughs> Nice, nice shot. Pięknie, pięknie. Co tu się dzieje? Grają sobie w chillową grę, tak? Wszystko jest spoko, ale... <laughs> W sensie, aha, trzeba jak najwięcej prawdopodobnie wybić, żeby nie zrzucić tego pingwinka. Okej. Kompletnie nie rozumiem, z czego się śmieją. I nie wiem, co tu się stanie na końcu. Wow, ale... Pff.
Nic nie zrozumiałem.
Tak nailed it. Wow, jaki ślizg. Oh no. O, mm, smutek. Miał taki swag. Jeszcze telefon trzymał w ręce i pada. Na pewno był telefon się popsuł. Aha. Co tu się dzieje? Tak super mocna. Nope, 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 nope. <laughs> Gone. Twój telefon nie był wodoodporny, prawda? <laughs> TikTok! No piękny TikTok, nice. Tym właśnie pięknym TikTokowym klimatem z super indyjskimi wynalazkami, które zawsze działają, zakończymy ten odcinek. No, ten jest tak samo śmieszny jak tamten poprzedni. One są odwrotnością siebie, a działają praktycznie na tej samej zasadzie, więc mi się podoba. Mam nadzieję, że wam się też podobało. To dajcie ocenę, jeżeli tak. Dajcie komentarz, napiszcie, co myślicie o tych memach, memiksach, który z tych był waszym ulubionym memem. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to dajcie subskrypki na tym kanale, bo więcej odcinków tak jak ten z memiksów i nie tylko, są też jeszcze gierki, inne fajne rzeczy. <laughs> Na pewno znajdziecie coś dla siebie i do następnego odcinka, ziomy. Bye!